Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Lotnictwo francuskie po drugiej wojnie światowej to temat, który niezbyt często pojawia się w polskiej przestrzeni medialnej. Nic dziwnego, bo znaczna część polskich miłośników lotnictwa jest przyzwyczajonych do amerykocentrycznego punktu widzenia. Tymczasem po zakończeniu drugiej wojny światowej we Francji na dużą skalę wykorzystywano niepozorny samolot transportowy, który we francuskiej służbie był znany jako Amiot A A C jeden. Samolot miał trzy silniki, stałe podwozie i był przeznaczony do wykonywania wielu różnorodnych zadań. Była to jednym słowem stara, dobra ciotka Ju, czyli niemiecki samolot transportowy Ju pięćdziesiąt dwa trzy M, który we francuskiej służbie był znany także jako Toucan. Najbardziej znany Toucan w Polsce to ten z Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, gdzie jest od lat prezentowany jako niemiecki Junkers Ju pięćdziesiąt dwa trzy M. Samoloty te były podstawowymi maszynami transportowymi wykorzystywanymi przez Francuzów podczas walk w Indochinach i pełniły funkcje, które wykraczały poza jego podstawowe zadania transportowe. Po kapitulacji Japonii Francuzi musieli streszczać się, jeśli chcieli utrzymać chociaż część swojego dawnego imperium kolonialnego w Indochinach. Francuzi przed wybuchem drugiej wojny światowej kontrolowali Kambodżę, Laos i Vietnam, jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku sytuacja uległa zmianie. Wietnamski ruch wyzwoleńczy kierowany przez Ho Chi Minha ogłosił niepodległość Wietnamu drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy kraj ten jednostronnie ogłosił niepodległość, która początkowo nie była uznawana nawet przez Francuzów, a co dopiero przez Japończyków. Rozpoczęła się wojna partyzancka, która przeciągała się i trwała aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, doprowadzając po drodze do porażki wojsk kolonialnych i wycofania się oddziałów francuskich z Indochin. Był to odwrót szczególnie deprymujący. W działaniach na terenie Indochin kluczowe znaczenie odgrywało jednak francuskie lotnictwo, które bardzo długo działało na tym terenie. Pierwszymi jednostkami, które pojawiły się tam po wojnie, były jednostki lotnictwa myśliwskiego, które wykorzystywały bardzo różnorodny sprzęt, w tym porzucone przez pobitych Japończyków samoloty Ki czterdzieści trzy Oscar. Jednakże najpotrzebniejszymi samolotami były maszyny transportowe. Wśród nich na pierwsze miejsce wysunęły się ponownie przejęte od Japończyków samoloty Tachikawa Ki pięćdziesiąt cztery, także Showa L dwa D trzy, które były licencyjną odmianą samolotu D C trzy. Szybko jednak okazało się, że konieczne jest ich wycofanie z jednostek liniowych ze względu na ich ogólny zły stan, jak również z powodu braku części zamiennych. Problem braku odpowiedniej floty samolotów transportowych trzeba było jednak jakoś rozwiązać. Rozwiązanie przyszło z dość nieoczekiwanej strony, a mianowicie w postaci poniemieckich Junkersów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M.
W trakcie drugiej wojny światowej pracujące pod niemiecką okupacją zakłady Amiot zostały obarczone produkcją samolotów dla niemieckiej wytwórni Junkers. W trakcie okupacji na terenie francuskich zakładów zbudowano pięćset trzydzieści osiem samolotów tego typu. Po wojnie zakłady zostały znacjonalizowane, a następnie ponownie podjęły produkcję samolotów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M, tym razem jednak pod nowym oznaczeniem. W sumie zbudowano około czterystu piętnastu samolotów w okresie powojennym, które zostały dostarczone do Air France, a także do francuskich sił powietrznych. Pierwsza maszyna przeznaczona dla Air France została dostarczona do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Oprócz Air France z samolotów korzystali także różni mniejsi przewoźnicy, jednakże znaczna część samolotów trafiła w ręce sił powietrznych, które nadały mu nazwę Toucan. Dostawy samolotów Toucan dla lotnictwa francuskiego dobiegły końca w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, jednakże ze względu na brak następców potężna flota samolotów transportowych Ju pięćdziesiąt dwa trzy M pozostających we francuskiej służbie została zlikwidowana dopiero w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Natomiast w lotnictwie marynarki wojennej samoloty wykorzystywano jeszcze w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. W trakcie służby samolotów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M we Francji duże znaczenie miały działania realizowane na terenie Indochin. Dostawy samolotów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M do Indochin rozpoczęły się w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, gdy na miejsce dotarła pierwsza trzydziesta czwarta grupa transportowa dysponująca szesnastoma samolotami tego typu. Lotnicy stacjonowali na terenie lotniska Bien Hoa. Lotnicy z tej konkretnej grupy prowadzili działania pomiędzy głównymi francuskimi placówkami na terenie Indochin. W ciągu zaledwie kilku tygodni do Francji zaczęto kierować meldunki, z których wynikało, że konieczne jest sprowadzenie kolejnych jednostek wyposażonych w Tukany. W sumie na terenie Indochin działały cztery grupy lotnictwa transportowego, których zadaniem było zabezpieczenie działań prowadzonych na terenie Indochin. Jedna z głównych baz lotnictwa transportowego wykorzystywanego przez Francuzów znajdowała się na lotnisku w Haifongu, wykorzystywano także port lotniczy w Hanoi. Lotnicy transportowi służący na terenie Hanoi mieli za zadanie prowadzić loty na trasie Paryż, Tunis, El Adem, Kair, Teheran, Karachi, New Delhi, Rangun, wówczas znany jako Tangon, no i na końcu Saigon. Oczywiście trasa ta była obsługiwana nie tylko przez samoloty Ju pięćdziesiąt dwa trzy M, ale także przez nowocześniejsze i co najważniejsze szybsze C czterdzieści siedem Dakota. W przypadku lotu na C czterdzieści siedem trasa była do pokonania w sześć dni, natomiast w przypadku lotu na Tukanie leciało się przez dziesięć dni. Szybko okazało się, że załogi Tukanów będą brały udział nie tylko w lotach transportowych, ale także w działaniach bojowych. Wszystko zaczęło się dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, gdy siły francuskie i wietnamskie starły się w walce o kontrolę nad częścią miasta Haiphong. Walki toczyły się także na terenie całego północnego Vietnamu. Jednocześnie miesiąc później przywódca Vieth Minhu Ho Chi Minh ogłosił, że cały naród wietnamski ma powstać do walki przeciwko francuskim kolonizatorom. W tym czasie jeden samolot został wykorzystany do dostarczania zaopatrzenia dla francuskiego garnizonu w Hanoi. Tukany wykonały sto pięćdziesiąt lotów bojowych, podczas których lądowały w Gia Lam i Bach Mai. W trakcie wspomnianych lotów Tukany były wyładowane amunicją i zaopatrzeniem, a w drodze powrotnej prowadziły ewakuację rannych żołnierzy. Zdaniem dowódcy sił francuskich w Wietnamie Północnym, generała Molière, Hanoi zostało uratowane przez Ju pięćdziesiąt dwa. W tym czasie podstawową funkcją samolotów A A C jeden było wykonywanie zadań transportowych, ale samoloty były wykorzystywane także w roli bombowców. Na pokładzie tych maszyn można było przenosić do dwunastu bomb o wadze pięćdziesięciu kilogramów, które były umieszczone w specjalnych stojakach wewnątrz kadłuba samolotu. W przeciwieństwie do maszyn wykorzystywanych przez Luftwaffe i Legion Condor w Hiszpanii, francuskie Ju pięćdziesiąt dwa trzy M nie mogły przenosić bomb na podwieszeniach zewnętrznych. Operacje bombowe realizowano regularnie. Oprócz bomb odłamkowo-burzących stosowano także pojemniki z napalmem, które zrzucano na wietnamskie wioski, na terenie których, zdaniem Francuzów, mieli stacjonować partyzanci z Vieth Minhu. Zasobniki z napalmem były produkowane na miejscu w Wietnamie i podobnie jak bomby umieszczano je wewnątrz kadłuba samolotu. Podczas lotu bojowego ładunek był wyrzucany przez drzwi ładunkowe, co było metodą rodem z czasów pierwszej wojny światowej, ale najważniejsze było, że coś spada na głowy Wietnamczyków. A że niecelnie, no cóż, jest wojna, są ofiary. W najgorszym wypadku wyśle się jeszcze jeden samolot. Działania prowadzone w ten sposób, co zrozumiałe, nie przysporzyły Francuzom popularności wśród ludności cywilnej. Vieth Minh zaczął także gromadzić środki przeciwlotnicze, więc wszystko wskazywało na to, że zabawa w bombardowanie celów naziemnych będzie musiała się szybko skończyć. W kontekście działań francuskich na terenie Indochin można natomiast przywołać chociażby operację Dedal, która rozpoczęła się piątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Polegała ona na zrzuceniu desantu spadochroniarzy nad Nam Dinh, które było oblegane przez około pięć tysięcy partyzantów Vieth Minhu. Pierwsza fala desantujących się francuskich żołnierzy została dostarczona przez dziesięć C czterdzieści siedem i dziesięć Ju pięćdziesiąt dwa trzy M. Tylko podczas operacji Dedal wykonano pięćset sześćdziesiąt jeden lotów w celu wsparcia francuskich wojsk.
Podczas wspomnianych lotów kilkadziesiąt Tukanów zostało uszkodzonych ogniem z ziemi, ale wojska francuskie odniosły sukces. Udało im się opanować Nam Dinh i odzyskać kontrolę nad obszarem granicznym w rejonie granicy wietnamsko-chińskiej. Nieco gorzej załogom Tukanów poszło dziewiątego października podczas operacji desantowej w rejonie Cao Bang, gdzie doszło do zestrzelenia jednego francuskiego transportowca. Natomiast pierwsza duża operacja bojowa przeciwko partyzantom zrealizowana została w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. W jej trakcie doszło do przerzutu trzech batalionów spadochroniarzy, które rozmieszczono w rejonie Bak Kan Cho Moi, niedaleko Tonkinu. Kolejnym dużym zadaniem, w którym uczestniczyły Tukany, była operacja Lia, w trakcie której francuscy spadochroniarze podjęli próbę pojmania tymczasowego rządu wietnamskiego, w tym towarzysza Ho Chi Minha. Tymczasem jeszcze przed zakończeniem wojny w Indochinach zaczął się kolejny konflikt, tym razem na terenie Algierii, gdzie zgodnie z zasadą, że na pochyłe drzewo każda koza skacze, zaczęły się walki, które wybuchły pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, gdy Front Wyzwolenia Narodowego zainicjował zbrojną walkę z wojskami francuskimi. Podobnie jak w Indochinach, Ju pięćdziesiąt dwa były wykorzystywane tam jako samoloty bombowe. Było to jednak rozwiązanie doraźne, które zostało zaprzestane po tym, jak nad Algierią pojawiły się nowocześniejsze samoloty bojowe. Pomimo tego Ju pięćdziesiąt dwa wykorzystywano nadal jako maszyny transportowe, regularnie kursujące pomiędzy różnymi francuskimi garnizonami na terenie Algierii. W lipcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku utworzono jednostkę lotniczą odpowiedzialną za zabezpieczenie potrzeb francuskich jednostek wojskowych na terenie Algierii. Jednocześnie do jednostek francuskich zaczęły napływać samoloty transportowe nowszych typów, którymi stopniowo zastępowano Ju pięćdziesiąt dwa. Oprócz wykonywania typowych zadań bombowca, a także samolotu transportowego, Francuzi wykorzystywali samoloty Ju pięćdziesiąt dwa trzy M także do wykonywania patroli antyprzemytniczych, które odbywały się głównie nad Saharą. Były one prowadzone siłami dwóch francuskich grup latających na Ju pięćdziesiąt dwa trzy M. Do realizacji podobnych zadań wykorzystywano co najmniej dwadzieścia cztery samoloty Ju pięćdziesiąt dwa. Ich głównym zadaniem było namierzanie karawan przewożących broń i zaopatrzenie dla rebeliantów na terenie Algierii. Toucan był uważany za maszynę wprost idealną do wykonywania podobnych lotów, ponieważ mógł prowadzić rozpoznanie, w razie czego można było go wykorzystać do bombardowania, a w razie potrzeby także do zabrania na pokład większego ładunku. Ponadto samolot miał duży zasięg, mógł więc wykonywać regularne patrole.
Co ciekawe, do lotów nad pustynią często kierowano lotników morskich, którzy byli w teorii przyzwyczajeni do wykonywania lotów w trudnych warunkach atmosferycznych, praktycznie bez żadnych pomocy nawigacyjnych. Tukany wykorzystywano także do badania terenu po odpaleniu próbnego ładunku jądrowego w sierpniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Do tego celu skierowano dwadzieścia samolotów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M. Działania prowadzone nad Saharą dobiegły końca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, gdy jeden z samolotów został uszkodzony wybuchem własnych bomb. Samoloty Toucan były natomiast często wykorzystywane do przerzucania różnych ładunków i utrzymywania łączności pomiędzy większymi francuskimi bazami a małymi, często oddalonymi od głównych sił garnizonami, które gdzieś tam na uboczu sobie po cichu funkcjonowały. Wszyscy zdawali sobie jednak sprawę, że samoloty Toucan są maszynami przestarzałymi. Trzeba było zastąpić je czymś lepszym. Problem polegał na tym, że niczego lepszego nie było. Pomimo tego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku zaczęła się powolna likwidacja floty francuskich samolotów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M. Natomiast na osobne omówienie zasługuje kwestia wykorzystania samolotów Ju pięćdziesiąt dwa trzy M przez francuskie lotnictwo morskie, w którym samoloty nazywano Julia, albo bardziej oficjalnie Junkers. Nikt nie bawił się w opowieści o tukanach. No cóż, marynarze zawsze byli bardziej oszczędni w słowach. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Tak przy okazji dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej materiałów o Algierii, o Indochinach. A ja zapraszam Was do wspierania kanału. Znajdziecie mnie także w serwisie Odysee, a jeśli chodzi o to wsparcie, to można to zrobić bardzo prosto za pośrednictwem wirtualnej kawy, Patronite'a i YouTube'a. Linki w opisie filmu. Dla Was to nie są jakieś wielkie pieniądze, bo więcej wydacie na jakieś drobnostki, a dla mnie to jest realne wsparcie, na przykład w sytuacji, gdy YouTube i jego kochany algorytm robi mi psikusa, tak jak to ma miejsce obecnie. Jednocześnie chciałbym, korzystając z okazji, bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich widzów wspierających, patronów, mecenasów, a więc Abelarda Gromnickiego, P J D Z B N A, Damiana Grzywacza, Jacka Kirschnera, Łukasza Smolaka, Jacka Serkiesa, Grabka, Ryca, Dariusza Kołodziejskiego, Krzysztofa Jakraka, Andrzeja Rada, Adama Gałkę, Tomasza Sokolnickiego, Hollywood Trousersa, Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Romana Zielińskiego, Sławka B Z D Z, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Pankinsana i Heneagliego. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć i czołem.